Tum, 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 tum. Ale tutaj już nie powinni do nas dotrzeć. Weźmiemy sobie racje żywnościowe, odnowimy pasek zdrowia. Gdyż i tak raczej nie będziemy tutaj wracali. Dobra. I teraz na spokojnie sobie jakoś to obejdziemy. Tak żeby znowu nie wpaść po prostu na te kamery. Już reflektory, które nas e, zdradzają. Dobra, e, po co były mi te granaty? Słuchajcie, jak wejdziemy do tego pomieszczenia, dokładnie tak, e, jest kamera obserwacyjna.
Surveillance camera?
A co robi ten granat? E, no w krótkim skrócie, bo wiem, że to jest w języku angielskim, nie każdy musi po prostu rozumieć, co jest tu napisane. E, zagłuszają sprzęt elektroniczny. No dobra, i super. Teraz wzięliśmy stun grenade, czyli inną odmianę granatów, które po prostu ogłaszają przeciwników, tak? Disable all enemies. A tutaj po prostu elektronika tylko wyłączają. Trzeba uważać po prostu, który granat używamy i w jakim momencie, żeby się nie pomylić, bo one są dość podobne, jeśli chodzi o ikonę i opis. Dobra. W furgonetce znajdujemy pierwszą broń, czyli Sokoma. Całkiem fajna giwerka. Tylko mamy bardzo mało amunicji do niej, jak na ten moment. Wiadomo, z biegiem trwania akcji będziemy pozyskiwali coraz to więcej przedmiotów i amunicji. Będziemy coraz to mniej ograniczani. No ale póki co nie warto po prostu z tego korzystać, bo mamy tylko dwanaście naboi. Okej, ten strażnik tutaj podejdzie? Chyba nie. Spróbuję go wykończyć. Ach, nie udało się. Zauważył mnie. Można im właśnie też przetrącać te karki w dość widowiskowy, fajny sposób. No ale jak nie wyszło, to nie wyszło. Szybko uciekamy tym włazem. Na drugim piętrze, jak widzicie, też można dostać się do hangaru. Tak więc taka malutka, nieliniowa wstawka.
Snake, this is McDonnell Miller. It's been a long time.
Master, what are you doing here?
I quit being a drill instructor, so I moved out here for some peace and quiet. I'm in retirement, just like you. Once in a while, I still help train the Alaskan Scouts.
Passing on the skills to a new generation, huh?
<laughs> Campbell told me about the situation here. I thought I might be of some use.
There's no one I'd rather have in a foxhole than you.
Well, I know lots about survival in a harsh environment. I've lived in Alaska longer than you, so call me if you have any questions about the flora or fauna out here. My frequency is one four one point eight zero.
No dobra, przybywa coraz to więcej po prostu postaci, z którymi możemy się kontaktować. A teraz był Master, czyli szef od Snake'a, podobno go szkolił. Tak więc fajnie. Cała plejada gwiazd po prostu. Najfajniejszy patent to chyba ten z Mei Ling, że dzwonić, dzwoniąc po prostu pod jej numer możemy zapisać stan gry, no nie ma innego sposobu na to.
Huh?
I moved the DARPA chief to the cell in the first floor basement.
What about the vent shaft cleaning?
They just opened the vent covers. They're about to start spraying for rats.
First floor basement ventilation shaft.
Shut those covers as soon as they're done spraying. Also, keep your eye on that woman in the cell. Don't get careless now.
Woman in the cell?
Did something happen?
There's an intruder.
Really?
He's already done three people.
He's killed three people?
Yeah. Say he's using stealth, too.
Stealth? There's an intruder besides me?
Anyway, I want you to increase the security detail on the chief.
No dobra, okazuje się, że w bazie jest jakiś inny intruz, czyli po, powoli robi się ciekawie pod względem fabularnym, nie tylko Snake tutaj grasuje. I robi jak na razie ostry szum. Co tutaj mamy ciekawego? Kamerka, jakiś pokój, niewiele nam to mówi. Dlatego pójdziemy sobie dalej. No a co tutaj? Biblioteka, jakieś komputery i widać skrzynkę prawdopodobnie z amunicją, ale sprawdzimy to później, jak będziemy już w środku naszej pięknej bazy. Na samym końcu korytarza jest ration, czyli racje żywnościowe. Nie wiem, czy po niej iść teraz w sumie. Odbierzemy najpierw telefon.
Press the action button to drop down.
Okej, e, mamy użyć przycisku akcji, żeby zejść po prostu po drabinie. Czekajcie, jak ja z tym zdrowiem wyglądam? No dobra, użyjemy sobie. Jak dają, to trzeba brać, prawda? No, chciałem najpierw po prostu pominąć ten ration tutaj, no ale dałem się wykryć, to weźmiemy. No znowu telefon.
Use the elevator to change floors. There should be a cargo elevator that you can take down somewhere around there. Try to find it.
Kolejne granaty. No i kamera. Na razie nie będę marnował po prostu granatów, które je zakłócają. Spróbuję przejść niezauważony.
No, to jest coś ciekawego, cholera, nie pamiętam. No tu już użyję tego granatu. Niech będzie, niech stracę. Ale chcę sprawdzić po prostu, czy coś tam było. A jednak. Dostaliśmy gogla na podczerwień. Też fajny bajerek. Bardzo przydatny w późniejszych etapach gry. Kolejna kamera. Poczekamy, aż się przesunie. Dobra. Okej, nie powinna nas zauważyć. Idealnie, tylko kurczę, dokładnie. Myślałem, że nas nie zauważy, że przebiegnę po prostu obok. No jednak nie był takim łosiem, jak myślałem. Weźmiemy sobie ration, tak żeby nie zginąć zaraz. Mamy tutaj naprawdę bardzo małą ilość zdrowia na samym początku trwania gry. No i cholera jasna. Nie idzie mi coś. No stop, mnie wykrywają. Dobra, zrobimy to trochę inaczej. Stun grenade. To powinno ich trochę ogłuszyć. Przybiegną tutaj za nami. Nie, zbiera się właśnie po granacie. Co prawda biegnie w tą stronę, ale może nas nie zauważy. Nie, uciekł sobie. Fantastycznie. Cholera, znowu zmarnowałem jedną rację żywnościową. Nie jest dobrze. No i po raz kolejny muszę się przekraść obok kamery. Dobra, uciekamy stąd. A tym razem się na niego nie wpakuję. Idealnie. Cholera, ale na tego bym się już wpakował. Dobra, bez zbędnego pieprzenia przejdziemy sobie do windy. Póki co poziom B, B jeden. Na B dwa jeszcze się nie chcę pakować. Okej, znowu ktoś dzwoni.
Look at the radar. It's picking up the DARPA chief. He's the green dot. Hurry and rescue him.
Okej, Mei Ling kazała nam popatrzeć na radar. Mam zaznaczonego tutaj DARPA Chiefa, czyli zakładnika, którego mieliśmy ocalić z intra gry. Jeśli na bieżąco śledzicie te dialogi, to nie pogubicie się w tej fabule. A naprawdę warto.
Snake, if you want to go up or down a ladder, just press the action button by the ladder.
No warto po prostu śledzić tą historię, gdyż to właśnie pierwsza część zapoczątkowała cały cykl Metal Gear Solid. Później dwójka i wszystkie kolejne odsłony.
Ugh, caught a damn cold.
Aha.
I hate Alaska. Boy, oh boy, that woman is built all right.
No dobra. Jakiś gość odmroził się. Fantastycznie. Amunicja do Skoma, jej! dwadzieścia cztery naboje. Pod nami nic ciekawego nie ma. Tego wrócimy do głównego szybu. No właśnie tutaj. I przejdziemy sobie w lewo, troszkę dalej. Ale warto było pójść w odgałęzienie, gdyż spotkaliśmy gościa na kiblu. No i dodatkową amunicję. A, tutaj z tego co pamiętam też będzie jeden dość ciekawy patent, który chciałbym wam pokazać. Ta gra ma mnóstwo easter eggów i w związku z tym zaraz zobaczycie jednego z nich.
Is that a woman? Not him.
No dobra, tutaj widzimy jakąś kobietę, która sobie pakuje, tak? Robi brzusz, brzuszki czy coś takiego, ale słuchajcie, jeśli wyjdziemy stąd, ja to troszkę podgonię może. No i dobra, jestem z wami ponownie po krótkim podgonieniu tego materiału. I co mogę powiedzieć? To jest jeden właśnie z pierwszych easter eggów, który mam na swojej drodze. Możliwe, że jeszcze nie odkryłem wszystkich, albo część pominę, za co was bardzo przepraszam, ale dużo jednak pamiętam i chciałbym wam pokazać. Słuchajcie, ostatnio robiła brzuszki, tak? No teraz wali i grzmota sobie pompki. Fantastycznie, no ale wyjdziemy sobie stąd i wyjdziemy jeszcze raz. Co oczywiście też podgonię. Okej. Zobaczmy co teraz. Okej, roz-, rozciąga się po prostu. Myślałem, że to już będzie ten moment. No, co po niektórzy gracze pewnie wiedzą, do czego dążę i znają tego easter egga. No wiadomo, gra jest stara jak świat.
No ale może wąskie grono odbiorców, który widzi ten tytuł po raz pierwszy, będzie zaskoczone po prostu ilością e, żartów, które tutaj się ukrywają. Chciałbym, żeby, żeby tak było, żeby gra wywarła na was naprawdę pozytywne wrażenia. Dlatego też postanowiłem pokazać wam to. No i okej, podgonimy chwilę. No i widzicie, nie ma generalnie spodni. Spokojnie, jeśli będziemy wchodzić w następny raz, czy coś w tym stylu, po prostu będzie już zmieniała tylko i wyłącznie ćwiczenia. No ale chodzi tutaj o to, że zdjęła spodnie. Fantastycznie, prawda?
Snake, the DARPA chief's signal is coming from somewhere in that area. Isn't there some place to drop down? Take a look around in first-person view mode.
Taka mała po prostu zbereźna rzecz, która cieszy. Mało osób o tym wie, no ale można coś takiego tutaj wykonać. Dobra, schodzimy do naszego zakładnika, czyli szefa DARPA. Spróbujemy go ocalić przez wentylację.
Who, who, who's that?
A, spokojnie, to tylko Solid Snake.
I'm here to save you. You're the DARPA chief, Donald Anderson, right?
You here to save me, huh? What's your outfit?
I'm the pawn they sent here to save your worthless butt.
Really? It's true. You don't look like one of them. In that case, hurry up and get me out of here.
Slow down. Don't worry. First, I want some information about the terrorists.
The terrorists?
Do they really have the ability to launch a nuke?
What are you talking about?
The terrorists are threatening the White House. They say if they don't accede to their demands, they'll launch a nuclear weapon.
Sweet Jesus.
Is it possible?
It's possible. They could launch a nuke.
A już ma spodnie.
They plan to launch. I thought this place was just for keeping the dismantled warheads. They shouldn't have access to a missile.
What I'm about to tell you is classified information. Okay? We were conducting exercises with a new type of experimental weapon. A weapon that will change the world.
What?
A weapon with the ability to launch a nuclear attack from any place on the face of the earth. A nuclear-equipped walking battle tank.
Metal Gear. It can't be.
You knew? Metal Gear is one of the most secret black projects. How did you know that?
We've had a couple of run-ins in the past. So that's the reason you were here at this disposal site?
Why else would I come to a godforsaken place like this?
I had heard the Metal Gear project was scrapped.
On the contrary, it's grown into a huge joint project between ArmsTech and ourselves. We were going to use this exercise as raw data and then proceed to mass production. If it hadn't been for the revolution.
Revolution?
Rex has fallen into the hands of terrorists.
Rex?
Metal Gear Rex. The code name for the new Metal Gear prototype. They're probably already finished arming the warhead they plan to use with Rex. These guys are pros. They're all experienced in handling and equipping weapons.
Hey! Shut up in there, will ya?
But I thought that all nuclear warheads were equipped with safety measures. Some kind of detonation code that you have to input.
Oh, you mean P A L. Yes, of course, there is a P A L. It's set up so that you need to input two different passwords in order to launch the device.
There are two passwords?
Yes, Baker knows one, and I know one.
Baker? The president of ArmsTech.
That's right. Each of us needs to input our password, or there can be no launch. But they found out my password.
You talked?
Psycho Mantis can read people's minds. You can't resist.
Psycho Mantis?
One of the members of Foxhound, he has psychic powers.
This is bad.
It's just a matter of time before they get Baker's too.
If they find out Baker's password...
Yes, they'll be able to launch a nuke anytime. But there is a way to stop the launch.
What?
The card keys.
Card keys?
They were designed by ArmsTech, the system developers, as an emergency override. Even without the passwords, you can just insert the card keys and engage the safety lock.
And if I do that?
Yes, you can stop the launch.
That card key.
So where are the keys?
Baker should have them. Listen, you need three card keys. There are three different slots to put them in. You need to insert a card into each one of them.
Okay, three card keys. Do you know where they might be keeping Baker?
Somewhere in the second floor basement.
Second floor basement.
I heard the guards say they moved him to an area that has a lot of electronic jamming.
Any other clues?
Yes, they cemented over the entrances, but didn't have enough time to paint them. Why don't you look for the areas where the walls are a different color? Here, take this. It's my I D card. It'll open any level one security door. It's called a PAN card. It works together with your body's own electrical
Dzięki za zobaczenie materiału. Jeśli Ci się spodobał, to zostaw komcie i like, a jeśli masz czas, sprawdź również poniższe strony i zostaw wpis na moim fanpage'u. Dzięki.